Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Viss. Wiem, że już dawno nie było filmów. To było w związku z tym, że, że miałem sesję, później miałem miesięczne praktyki. W tej chwili już praktyki skończyłem. Także myślę, że pojawi się trochę więcej filmów. Dzisiaj, ze względu na to, że w końcu udało mi się spełnić wymogi do awansu profesji, pokażę Wam po kolei, co należy wykonać, aby ten awans zdobyć. Przede wszystkim mamy dwa pierwsze, pierwsze wymogi, które musimy spełnić, żeby w ogóle odblokować questy prowadzące do odblokowania profesji. Jest to zdobycie levelu osiemdziesiątego, a także wymaksowanie smoczej duszy. Tutaj dokładnie musimy nakarmić naszego smoczka, zużywając sto siedemdziesiąt dwie boskie dusze. I w tym momencie, kiedy zużyjemy sto siedemdziesiąt dwie boskie dusze, mamy smoczka wymaksowanego. Później oczywiście odblokuje się lepszy smoczek, ale to dopiero po awansie profesji. Kiedy już te dwa warunki mamy spełnione, w questach pojawi się zadanie awans profesji jeden. Pierwsze zadanie to jest przejść arenę Boga Magii Koszmar. Oczywiście chodzi o A B M. Musimy przejść A B M na, na koszmarze, co wcale nie jest takie trudne, myślę. Powinno to yy, dosyć, dosyć łatwo wyjść. Także ja teraz sobie przejdę, yy, przejdę sobie arenę Boskiej Magii na mistrzu i widzimy się za chwilę.
Dzięki wielkiej Kasi, Estrelli i Robertowi za pomoc. A teraz przechodzimy do dalszej części. Jak widzicie, pierwsza misja została ukończona. Awans profesji. Odbierz nagrodę. Teraz dostajemy kolejną, kolejne zadanie. Awans profesji dwa. To jest wygrana treningu magicznych duchów. Magiczne duchy, czyli oczywiście chodzi o tanki. Ale żeby zrobić tanki, w tym momencie musimy się przenieść w czasie dokładnie dwa dni. I jak widzicie, tanki udało się wygrać. Skorzystałem z jednego z, ze sposobów, które opisywałem w filmie Szybkie Czołgi, do którego serdecznie zapraszam. Chwila, nie tutaj. Grobot też pokażę w którymś kolejnym filmie, ale to nie teraz. Ok, i jak widać, kolejny quest jest wykonany. Awans profesji dwa. Odbieramy nagrodę. I kolejna to jest yy, wygraj pole bitwy trzy razy. Przy czym nie chodzi tutaj o zabicie trzech osób na polu bitwy, tylko wygranie całych pól, czyli nasza drużyna musi trzy razy zwyciężyć. No okej. Jak, jak mi się uda, to będę po kolei yy, pokazywał.
Jak widzicie, pierwsze pole zaliczone. Dosyć łatwo poszło, niezbyt wysokie levele. I zabieram się za kolejne. Zostały mi jeszcze dwa. Także myślę, że w tym tempie całkiem, całkiem szybko mi to pójdzie. Kolejne pole zaliczone. Tym razem już jako Świątynia Ognia, o której też nakręcę film, nie, nie martwcie się. Yy, tym razem już wchodziłem bez, jak widzicie, bez, yy, bez wejścia, czyli nie dostałem żadnych nagród, ale wygrana się liczy, mamy dwa na trzy. Zostało ostatnie pole. Ostatnie pole zaliczone. Yy, wszystkie trzy dosyć łatwo poszły, to było jedno po drugim. Mniej więcej jak to robiłem, to bardzo prosto. Wystarczy, wchodziłem zawsze o czternaście po, dziewiętnaście po, dwadzieścia cztery po. Także jeżeli wchodziłem, widziałem, że mój zespół bardzo dużo przegrywa, po prostu wychodziłem i po pięciu minutach znowu wchodziłem. Eee, to myślę, że to jest najlepszy sposób, żeby zaliczyć tego questa. Dosyć szybki i sprawny. Ostatnie zadanie, Czeluść Króla Smoków. Jest to kampania jednego gracza. Wygląda jak leże. Jeżeli ktoś już kiedyś robił leże na wyższym, na innej postaci, to wie, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj niepotrzebnie tutaj biegałem, bo tego, do tego, tego ziomka awans Tworwina. Idziemy na samym końcu. Wystarczy tutaj z prawej strony, za chwilę to zrobię, z prawej strony tutaj wcisnąć, yy, przejść Czeluść Króla Smoków. I polecam Wam, żebyście zostawili, zanim wejdziecie tam, żebyście mieli sześćdziesiąt kondycji, z tego względu, że inaczej nie będziecie mogli odebrać nagrody na samym końcu. Zresztą za chwilę sami to zobaczycie, jak to wygląda. Tu jeszcze biegałem, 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 za chwilę, za chwilę się... O, i tutaj klikamy i nas przenosi automatycznie na pole. Na polu mamy pośrodku smoczka i tutaj strażników dookoła, którzy się, którzy się jeszcze nie wczytali, ale mniejsza. Strażnicy nie są zbyt mocni. Szczerze powiedziawszy, postać z walecznością, nie wiem, sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy myślę, że już dałaby radę. Z małymi trudnościami, ale myślę, myślę, żeby sobie poradziła, ze względu na to, że te bossy za dużo nie biją po prostu. Człowiek jest w stanie, jak widzicie, po dwa, niecałe dwa tysiące. Także to naprawdę nie jest dużo. Oczywiście tam hity jak najbardziej można robić. Do tego, jak widzicie, zamrożenie też działa, bo ma tylko ochronę przed stunem. Także tutaj można spokojnie sobie Wziąć zamrożenie i na strzelcu, i na magu, a także na wojowniku, który ma w tym... A, no, w sumie będzie miał dopiero na, na awansie profesji, także na wojowniku mimo wszystko nadal nie można tego spowolnienia wziąć. Chyba że ktoś zainwestował w runę spowolnienia, która już chyba u nas jest dodana. Zresztą, zresztą sam nie wiem, za chwilę sprawdzę. Hmm. Runa tak, runa spowolnienia już jest dodana. Nie wiem, czy w sumie była możliwość jej kupienia, czy wylosowania, ale fakt, że już jest, jest już dodana. Działa tak samo jak zamrożenie. Ileś tam procent szansy, że, że uda się cel zamrozić na pięćdziesiąt procent. Kolejny strażnik. Dokładnie ten sam poziom. Nie ma tu jakiejś dużej trudności, żeby go pokonać. Tutaj też widzicie, ten wojownik z przodu mi się trochę zbuguje, ale to niczego nie zmieni. Kolejny strażnik zginął i jeszcze pojawią się dwa. O, a, one są bardzo słabe, a moje jednostki praktycznie same zabiły. Jeszcze zostało dwóch strażników. Taki dziwny krab. Krabosmok. Cholera wie w sumie co to jest. Dokładnie ta sama, ta sama waleczność. Dużo mocniejszy od poprzedników nie jest. Nic tu się tak naprawdę nie zmienia. Zresztą tak samo jak, jak główny boss, który wcale nie jest dużo mocniejszy od tych swoich strażników. Też dosyć łatwo go pokonać. Jeszcze jeden strażnik. No tutaj sobie przestawiłem jednostki naprzód. Ok, łańcuch zniknął. I ostatni strażnik. Tym razem kościotrup. Jak widzicie, tutaj sobie zostawiłem sylfa na bossa, chociaż niepotrzebnie, bo jak, jak już wspomniałem, ten smoczek wcale nie jest taki mocny. Można go spokojnie pokonać. Przy mojej waleczności, ja to mam sto dwadzieścia tysięcy, to jest naprawdę niewiele. Myślę, że większość z Was przy osiemdziesiątym levelu będzie miała zdecydowanie większą waleczność. Dzięki czemu nie będą mieli żadnego problemu z, z tymi bossami. Jak widzicie, dosyć szybko giną.
No okej, ostatni tutaj łańcuch zniknie zaraz. No, jak widzicie, znika ostatni łańcuch. I możemy zabić naszego smoczka Syriusza, króla magicznych smoków. Oraz tutaj, jak widzicie, odpaliłem sylfa. I ostatnie uderzenie. I okej. I ostatni quest jest zakończony. I teraz, jak zobaczycie, będzie podsumowanie. Pokażą się karty. Nie mam pojęcia, co, co z tych kart wypada. Bo niestety, jak tak jak mówiłem, trzeba mieć sześćdziesiąt kondycji, żeby je otworzyć. Jak widzicie. Ja o tym nie pomyślałem. E, Wam zwrac-, zwracałem na to uwagę i możecie, możecie sobie tą, tą nagrodę odebrać. Awans profesji zaliczony. Jak widzicie, odbieramy ostatnią nagrodę. Teraz należy udać się do Forwina z ostatnim questem. Widzicie, ten z prawej strony ten ork nam zniknął. Ok, oddajemy ostatni quest. Odbierz nagrodę. I tutaj będzie małe cięcie. Dobra, po cięciu. I na samym końcu jeszcze po oddaniu tej nagrody idziemy jeszcze raz do Forwina. Klikamy i mamy awans profesji. To oczywiście ten exp, który uzbieraliśmy do tej pory, teraz nam zostaje przydzielony. Według tego dostajemy odpowiedni level. Za chwilę pokażę jeszcze, jak wyglądają te levele, ile expa na, na co i co za to dostajemy. Jak widzicie, dostajemy tutaj dwanaście punktów do... A to może za chwilę. Teraz znowu cięcie i przechodzimy do gry na żywo. Jestem już z powrotem w grze. I teraz właściwie co nam ten awans profesji daje? A mianowicie tak. Przede wszystkim mm, możemy mieć wyższy imprint ducha, przy czym najpierw musimy mieć osiemdziesiąty level zwykłego i później możemy levelować ten zaawansowany. E, oczywiście odblokowujemy kolejne e, poziomy smoczka. Kolejną nowością jest e, w kuźni mamy przekucie. Każde przekucie, oczywiście tylko ekwipunek osiemdziesiątego levelu, za pomocą młotów Furgana i płomieniu Furgana i od, oczywiście odpowiedniej e, ilości złota możemy przekuć nasz ekwipunek, który daje nam, tak jak widzicie, atak fizyczny dodatkowy.
Czy dla pancerza, czy dla innych części odporności, czy życie. Jeżeli, jak widzicie, mamy tutaj trzydzieści procent szans. Jeżeli nam się nie uda, to te elementy nam się zużyją, kasa nam zejdzie, ale tutaj dostaniemy punkty fortuny i czym mamy ich wyżej, tym wtedy ta szansa nam rośnie. Kolejna rzecz to oczywiście odblokowuje się ostatni slot na gwiazdę i możemy levelować dodatkowo gwiazdy za milion złota. Uzupełniamy ten pasek. W momencie, kiedy uzupełnimy cały pasek, dostajemy plus jeden procent. I tak na każdej gwieździe możemy zrobić. No i chyba najważniejsza część. Dostajemy nowe umiejętności. Liczba tych punktów zależy od tego, ile nam się udało expa uzbierać. Też za, za chwilę to omówię i pokażę dokładnie kiedy, na którym levelu i ile tych punktów dostaniemy. Ja dostałem dokładnie dwanaście punktów. Jak już widzicie, drzewko sobie zrestartowałem. Wrzuciłem wszystko w górne, wszystko w automaty i w strzał rozproszony. Dalej będę leciał oczywiście tutaj. Jak wiadomo, punktów nie ma aż tylu, żeby całe drzewko wymaksować, także chciałem tylko dojść, dojść tutaj do zamrożenia. Jeszcze w sumie nie liczyłem, czy mi się uda, ale myślę, że tak. Drugie drzewko tak samo, dolny pasek wymaksowany, górny teraz będę leciał w złoty strzał i w obszarówkę. Yy, kolejna rzecz, runy. Jak widzicie, mamy teraz zaawansowane runy. Kiedy uda Wam się podstawową runę zrobić do levelu dziesiątego za pomocą specjalnych run, które można kupić tylko i wyłącznie za, na arenie za te, te nowe sile. O, tajemniczy kamień runiczny, dwadzieścia tych sili to jest jeden kamyczek i dziesięć tych sztuk i możemy y, zrobić wyższy level y, furii. I teraz możemy levelować te y, zaawansowane runy furii tylko i wyłącznie tymi mocniejszymi runami, które niestety jedna taka runa daje nam tylko dziesięć doświadczenia. I tak, i to by było na wszystko. No, oczywiście jeszcze bym zapomniał o jednej chyba najważniejszej rzeczy. Po awansie profesji możemy wejść na leże smoka. Teraz nie będę wchodził, ale kosztuje to sześćdziesiąt kondycji i możemy tam dostać naprawdę sporo złota, sporo kopyt i sporo smoczych dusz. Także warto to robić. Najlepiej codziennie, jeśli oczywiście macie czas. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego odcinka.
Ym, tak, tutaj widzicie, macie rozpiskę, co się dostaje za kolejne levele, te zaawansowane. Oczywiście tych zaawansowanych leveli mamy dokładnie osiemdziesiąt, czyli tyle co tych podstawowych. Yy, Jak widzicie, w pewnym momencie dostajemy plus skill point, plus skill point. Wszystko jest na Wartunie, można sobie zobaczyć. Astral Refine, czyli to jest właśnie te procentowe dodatkowe, dodatkowe do gwiazd. Max Level Dragon, czyli wyższy level Dragona. I Max Holy Forge, czyli wyższy level przekucia. Ja jestem w tym momencie na imperialnym levelu szóstym albo siódmym, czyli tutaj w tym momencie. Czyli dostałem właśnie dokładnie dwanaście skill pointsów. Na kolejny level potrzebuję osiemdziesiąt milionów expa i będę go wbijał, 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 wbijał. Jak widzicie, po drodze będę dostał kolejne skill pointy. Aż do klasy Master dziesiątego levelu, który już maksymalnym levelem i już więcej nic z tym expem nie będziemy mogli robić, przynajmniej w tej wersji. No okej. Okay. Tylko właśnie to chciałem jeszcze Wam pokazać. Dzięki jeszcze raz i do następnego razu.